Ameryka po polsku cały czas w poszukiwaniu ducha świąt. Duch świąt to wiadomo, że najlepsza choinka. No i właśnie taką choinkę znaleźliśmy w Macy's. Zresztą ta choinka stawiana jest tutaj od lat. Dość powiedzieć, że jesteśmy w restauracji, która jest chyba nawet najstarszą restauracją albo jedną z najstarszych restauracji w sieci sklepów Macy's. Została otwarta w 1905 roku. Jest bardzo piękna, charakterystyczna, ma 17 tysięcy square foot, a oprócz tego te wszystkie drewniane panele, panelingi, które są wokół nas i wokół tej choinki, zostały sprowadzone z Rosji, natomiast te piękne, okazałe żyrandole sprowadzone z kolei zostały z Austrii. Prawda jest taka, że żeby zakochać się w tej choince, wypadałoby przy niej troszeczkę dłużej posiedzieć. No ale wtedy trzeba po prostu zająć miejsce przy stoliku i coś zamówić, a nie każdego stać na to, ponieważ to jest restauracja w centrum Wietrznego Miasta, w downtown i nie jest na każdego kieszeń, co też wcale nie oznacza, że ceny są jakieś z kosmosu i bardzo wygórowane. Niemniej jednak nie jest aż tak przystępna jak wiele innych miejsc, na przykład na obrzeżach Wietrznego Miasta. Z jeszcze innej strony na to wszystko patrząc, jest mnóstwo osób, które pojawiają się tutaj w formie tak zwanych gapiów, czyli w takiej formie, w jakiej my się tutaj pojawiliśmy, Agnieszka Wartalizak, Daniel Odroniec i Paweł Kuliński, po to, żeby zrobić pamiątkowe zdjęcie, po to, żeby ją nakręcić lub po to, żeby na jej tle nakręcić się. A my to zrobiliśmy po to, żeby wam pokazać, jak piękna choinka jest w Macy's, którą niewątpliwie warto odwiedzić przy okazji robienia zakupów. Z tym, że wchodząc do Macy's należy udać się w pierwszej kolejności do windy, ponieważ Walnut Room jest na 7. piętrze. Do góry, siadamy, zamawiamy albo robimy pamiątkowe zdjęcie i zmykamy do domu pod naszą piękną, najpiękniejszą na świecie choinkę. Pozdrawiamy bardzo serdecznie Ameryka po polsku z Macy's Downtown. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.